No hej, cześć, witam was po cięciu. I teraz powinno być dobrze. Nie wiem, czy tam to będzie wcześniejsze, jeżeli mi się uda to zmontować i wrzucić po zmontowaniu. Wtedy będzie raczej na pewno. Nie, nie mam jeszcze. Ale jeżeli się nie uda, to po prostu będzie, nie wiem. No jakoś to zrobimy. Jakoś to spróbuję zrobić. Nie wiem, to dam osobno, tak jak wcześniejszy odcinek. Chociaż nie chciałbym tego robić za bardzo. Czekajcie, za daleko pobiegłem. No przejdź.
Głupio, bo dobrze będzie to
Dobra, zaraz. Na pewno porozmawiamy z rywalką. Tyle wam powiem. Dowiecie się sami. O.
Polecam.
I zawalczymy. Czekajcie, co było, co zadziała słabo, no. Zapomniałem, że roślinny typ przeciwko ognistemu nie da rady. Aj. Czekajcie. Dźwięk mi się włączył i wyłączył, nie wiem czemu. To trochę dziwne było. Ale dobra. Sorry za ten dźwięk, nic nie napisaliście w komentarzach, czy chcecie ten, żebym wyłączył dźwięk, czy nie. Więc dlatego go na razie nie włączyłem, bo nie wiem.
Tyle to nie ogląda na razie.
Po prostu napiszcie w komentarzach,
Ja.
czy chcecie, żebym wyłączył ten dźwięk, bo ja gram ze spacją i jest, żeby było szybciej. Więc... Dobra, mnie to nie interesuje. Dobra, papa. Druga minuta. O, teraz możemy sobie pobiegać, patrzcie. Biegamy. Czekajcie, mamy Pokebalet, mamy. Więc ja zaraz sobie złapię Pokemona, który jest bardzo dobry. Możecie mu dać dwa hemy, czyli Surfa i Flya. I będzie dobrze.
O, Wingull. On ewoluuje w Pelippera wtedy, bo można mu dać surfa. Nie wiem, czy wcześniej będzie można mu dać, ale wiem, że po ewolucji na pewno będzie można. Nie, nie chcecie nazywać. Jak nie chcecie nazywać Pokemona, to i przez przypadek klikniecie za szybko, tak jak ja przed chwilą, klikacie po prostu OK i on mu nie zmieni imienia. I teraz proszę, gościu nas przepuści. Dobra, mi się nie chce z sobą walczyć, Warmbo. Tylko niestety będę musiał walczyć Wingulem trochę, żeby go poćwiczyć. Miałem zamiar expić Pokemony pomiędzy odcinkami, ale niestety nie miałem czasu. Przed chwilą nagrywałem ze Skydena. Nie wiem, jest 16:15, to pewnie się ukaże, nie wiem, za jakoś... Albo jutro, albo za godzinkę. No ja nie mogę Quicka tak. Ach. Wiem, mogłem trochę na wyższym levelu złapać tego Wingulla, ale zawsze można podekspić. Wiecie co, ja sobie tego złapię. <coughs> A złap go. No. Dobra, może się uda, może nie. Ostatni Pokeball został. No ja nie mogę. Boję się, że go zabiję. Ale też jeżeli nie spróbuję, to go nie złapię. No dobra, zdajemy. Wiedziałem, no. Wiedziałem, po prostu miałem przeczucie, że tak się stanie. Wejdźmy. Dobra, ja nie chcę Pajczyjeny. Ale w sumie na Pajczyjenie można podekspić. Nie, nie, no nie. Ja go chyba nigdy nie wyekspię. Dobra, ja go wyekspię poza odcinkiem. Teraz nie będziemy za dużo czasu marnować. Dobra.
Dobra, raczej tym Wingulem cię nie pokonam. Jest trochę za niski level. Ej, czekajcie, może jeszcze. Jest, trzeci level, teraz będzie łatwiej. O, w sumie teraz moglibyśmy go podekspić, gdyby nie czas. Siódma minuta z 10 to trochę słabo. Spróbujemy. Ajajaj. O, może mu się uda jeszcze. No, raczej na pewno mu się uda. A szybko już to ci zasłabiaj. One block. Znowu. Dałbym triko, tylko wiecie, trzeba trochę podekspić naszego Wingula. Jest, piąty level. Dobra, ja już będę na speedzie tam szedł, bo musimy jeszcze coś szybko, szybko załatwić. Run. No, ósma minuta, a my mamy coraz mniej czasu. Dobra, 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 to mnie nie obchodzi. Wiem, że mnie nauczysz łapać poki. Ale patrzcie, on mu... Kiedyś grałem po polsku te Pokemon Emerald, bo pobrałem sobie spolszczoną wersję i tu było, że on mu pożycza swojego Zigzagzuna. I zobaczcie, na jakim on levelu. To jest piąty gym bodajże. I patrzcie, piąty gym, a Pokémon na siódmym levelu. Aż się śmiać chce, co nie? Dobra, dziewiąta minuta się zbliża. Dobrze. No, już dziewiąta minuta. Choć pewnie jak mi się uda zmontować, będzie trochę dłużej, ale to widzieliście, w tym odcinku sobie trochę złapaliśmy Wingula, podekspiliśmy go.
I... No nie da się, szkoda. No i przeszliśmy do nowego miasta i poznaliśmy naszego ojca. I jeszcze zauważyliśmy, że ma poki na siódmym levelu jak na razie. Więc trochę słabo, ale ja się będę z wami żegnał. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej. Pa!